Strzelanka jest gatunkiem, który bardzo łatwo zrozumieć, a już szczególnie jeśli mieszkasz w Ameryce. Bierzesz broń, nakierowujesz celownik na przeciwnika i klikasz. Błysk, huk, mniejszy lub większy odrzut i kula wylatuje z lufy. Jeśli trafi w ciało, zadaje obrażenia. Jeśli trafimy w głowę, zazwyczaj kończy się to śmiercią. Lepiej więc uważać, gdzie się celuje. Ciężko wiele zmienić w tej formule. Największą odskocznią są hero shootery jak Overwatch, gdzie każda postać jest całkowicie inna. Możemy grać inwalidą, emerytem, laską z lordozą albo małpą.
Monkey.
Są jeszcze Borderlandsy, w których nie liczy się to, jak strzelasz, ale czym strzelasz. Dlatego zasypuje nas cały czas nowymi broniami. Wszystkie te zmiany to zaledwie fraszka, bo nie zmieniają rdzenia, tylko dokładają nowe elementy. Nuda! Myślicie, że nie da się lepiej? No to patrzcie na to. Chcecie się dowiedzieć, co to do cholery było i dlaczego to jest prawdziwa rewolucja? Zapraszam na materiał o grze Hyper Demon. Ruch. To on jest najważniejszy w strzelance. Poruszamy się, żeby unikać strzałów przeciwnika i być na odpowiednim dystansie. Świetnym przykładem jest tutaj Doom Eternal na najwyższym poziomie trudności, gdzie bez ciągłego przemieszczania się od razu przegramy. Już klasyczne odsłony serii Doom kładły na to ogromny nacisk. Przeciwnicy mieli konkretne zachowania, które wymuszały odpowiednią reakcję gracza. Impy rzucały kulami ognia, a więc wymuszały ruch na boki, żołnierze strzelają szybkimi pociskami, więc zbliżamy się do nich i szybko wykańczamy. Są też przeciwnicy, którzy na nas szarżują, więc naturalnie będziemy się cofać. Nie bez powodu mówi się, że Doom to taniec i jeśli tak by to ująć, to Hyper Demon jest breakdance'em. Na kwasie. Formuła gry jest prosta. Wchodzisz na arenę i walczysz o przetrwanie z kolejnymi falami wrogów. Każde zabójstwo podbija twój wynik, który jednocześnie spada wraz z czasem. Agresja więc nie jest zalecana, ona jest wymagana. Przeciwników w jednym czasie będzie naprawdę dużo, a nie chcecie, żeby którykolwiek was dotknął, bo w tym momencie przegrywacie i musicie zaczynać od początku. W tej patowej sytuacji pomogą nam dwa tryby strzału, ciągły i shotgun oraz skok, dash i tąpnięcie w ziemię. Dodam jeszcze, że strzał shotgunem wyrzuca nas w powietrze, jeśli strzelimy w podłogę i wiem, klasyczny rocket jump robi wrażenie na niewtajemniczonych. I to tyle, nic więcej nie jest potrzebne do grania. Co więc sprawia, że powstaje taki chaos. Nasza postać wydaje się dość powolna. Wszystko to dzięki przeciwnikom, którzy tak jak w Doomie wymuszają na nas konkretne ruchy, ale w przeciwieństwie do niego również sami wspomagają naszą mobilność. Brzmi dziwnie, wiem, ale wszystko stanie się jasne po tym, jak wyjaśnię wam podstawowych wrogów. Pierwszego na tapet weźmiemy spawnera, wielki obelisk z kryształem w środku. Co jakiś czas wypuszcza chmarę czaszek, która będzie nas ścigać. Do tego monumentalnego kloca możemy podejść na kilka sposobów. Klasycznie do niego strzelać, także po śmierci wypuści wielki kryształ. Jest to ciekawy przedmiot, który umożliwia nam hyperdasha, kiedy przez niego przelecimy. Nie musimy jednak czekać, żeby go użyć. Jeśli jesteśmy na odpowiedniej wysokości, to zwykłe dotknięcie go zabije spawnera, a nas wystrzeli w wybranym kierunku. Fajne, prawda? A co powiecie na kolejnego przeciwnika? Nazywam go Rybik, bo przypomina mi stworzonka, które chodzą nocą po mojej toalecie. Tego możemy zestrzelić, ale zamiast się rozpaść, zostaje on ogłuszony, co pokazuje, zmieniając swój kolor z żółtego na fioletowy.
W tym momencie masz dwie możliwości. Wpakować w niego więcej śrutu, co jest skuteczne, ale niezalecane, albo nadepnąć na niego. Wtedy on zginie, a my zostaniemy wybici w powietrze. Nie radzę ich jednak drażnić, a potem ignorować. Bardzo szybko wstają, a potem lubią się zemścić. Jeśli będziesz w pobliżu, kiedy się ocknie, to się na ciebie rzuci. Rybiki zawsze pojawiają się w grupie i lubią swoje towarzystwo. Może już pojawiła się u ciebie myśl, jak optymalnie można się z nimi rozprawić. Wygląda to naprawdę dobrze, ale uwierz mi, że jest jeszcze lepsze, kiedy zrobisz to sam. I już pewnie widzisz, jak ci dwaj przeciwnicy łączą się, sprawiając, że optymalnym sposobem grania jest niemal teleportowanie się po całej arenie. Jest to niesamowicie angażujące, bo ze względu na to, że największą mobilność dają nam przeciwnicy, to musimy kontrolować, jakie możliwości mamy pod ręką, być zawsze jak najbliżej przeciwników i wykazać się precyzją, żeby żaden z nich przypadkowo nas nie zabił. Jest jeszcze wąż, który jest po prostu irytujący. Jego długie ciało tworzy przeszkodę terenową, a żeby go pokonać, trzeba zniszczyć każdą z jego trzech głów. Jeśli tylko zadamy mu obrażenia, zaczyna do nas pełzać. Odsłania tym samym swoje głowy, które tak jak zwykle możemy pokonać klasycznie albo sposobem. Wąż jest wyjątkowo wrażliwy na tąpnięcia i zostanie ogłuszony, jeśli będzie w ich polu, albo wręcz zabity, jeśli uderzenie będzie bezpośrednie. Naturalnie wyznacza on miejsce, w którym najlepiej wylądować po udanych akrobacjach. Z pokonanych wrogów wypadają krwawe kryształy, które możemy przyciągnąć, gdy nie strzelamy. Wzmacniają one nasze ataki, ale mogą być również przerobione na laser, jeśli wciągając je przytrzymamy prawy przycisk myszy. Jeden kryształ, jedna wiązka. Wystrzał jest skupiony, ale przy rykoszecie o podłogę rozbija się i nacelowuje na różne cele. Jeśli robicie to poprawnie, to usłyszycie charakterystyczny dźwięk. Mówię to, żeby zaznaczyć, że kryształ nie był tylko istotny w procesie powstawania Hyper Demona, ale również w samej grze. Jest to ważne, bo kolejny przeciwnik ma silne powiązanie z tym szkarłatnym złotem. Jest to pająk, który tak jak my lubi tą formę pożywienia, jednak w przeciwieństwie do nas przerabia trzy kryształy na jedną bombę. Czy to jest dobra wymiana? Jak zwykle to zależy. Początkowo absolutnie nie, średnio zaawansowani robią z tym świetny użytek, a najlepsi tak pędzą przez grę, że rzadko bomba ma prawo powstać. Niezależnie od waszej decyzji, w końcu będzie trzeba go zabić, a Franca ucieka pod ziemię, jak tylko wyczuje zagrożenie. Można go jednak sprowokować, wchodząc pod niego. Rzuca się wtedy na ziemię, żeby nas zmiażdżyć i obraca do nas twarzą kolejną każdą z trzech. Wtedy banalnie można go wykończyć. Odstrzeliwujemy każdy kryształ i pająk znika. Jest również to coś. Wielkie monstrum, które pojawia się w połowie wszystkich fal. Jest prawdziwym koszmarem, dopóki nie wypracuje się na niego taktyki. A, no i na samym końcu walczymy z bossem, który prawdopodobnie jest bogiem. Każdy z tych przeciwników wywiera na nas presję, żeby wykonać konkretne działanie, wynagradzając nas za szybkość i precyzję oraz karząc za odstępstwa od perfekcji. Jest to niesamowite, bo arena jest całkowicie płaska, a projekt gry sprawia, że i tak jest tutaj więcej wertykalności niż w każdej innej strzelance. Jednak taka duża mobilność z masą przeciwników powoduje jeden problem.
Wrogowie są wszędzie, a my widzimy tylko to, co przed nami. Głupio kończyć idealne podejście tylko dlatego, że wpadliśmy na coś, o czym wiedzieć nie mogliśmy. Twórcy przewidzieli to i przykleili łatkę w postaci świetnego projektu udźwiękowienia. Przejrzyście nas on informuje, co się dzieje, jaki przeciwnik, z jakimi intencjami i z jakiej strony do nas podchodzi. To teoretycznie proste rozwiązanie, ale diabelnie trudne do wykonania dobrze, zostało zaimplementowane już w ich poprzedniej grze, więc tym razem postanowili dokonać prawdziwej rewolucji, żeby przypadkowe wpadnięcia na wroga się nie zdarzały. W normalnych grach nasze pole widzenia wynosi 90 stopni. Jest to przykre, bo co prawda gracz może pamiętać, co niedawno działo się na obszarach, które zniknęły mu z pola widzenia, ale nie można oczekiwać, że będzie on co chwila się obracać, żeby zeskanować całe otoczenie. Ale co gdyby była możliwość łatwego podwojenia tego, co on widzi? No bo co gdyby widok, który jest za nami, wyświetlał się nam na ekranie? Totalny chaos. Tylko AI by było w stanie w czasie rzeczywistym oddzielić dwie perspektywy po zblendowaniu. Pomysł ten jest tak dziwny, nieintuicyjny i wykręca postrzeganie gry, że ta musi zostać zupełnie przeprojektowana, żeby w ogóle on mógł zostać zastosowany. Wystarczy sprawić, żeby to, co z tyłu, było wyświetlane w kolorze czerwonym. Dodatkowo jeszcze ograniczymy, jak dalekie obiekty widzimy, bo tylko to, co jest dosłownie za naszymi plecami, jest naprawdę istotne. Wtedy banalnie można rozróżnić obie perspektywy i nie wprowadzają one nadmiernego chaosu. Właśnie taki system zaimplementowano do Hyper Demon. Prezentuje się on świetnie i dość psychodelicznie. Żeby to w ogóle mogło zadziałać, podzielono jeszcze kolorystykę gry na trzy główne barwy. Żółty, czyli zagrożenie rozumiane jako przeciwnicy, fioletowy przyjazny, powaleni przeciwnicy i wiązki laserowe oraz czerwony, ekstremalnie niebezpieczny, bo to są potwory za naszymi plecami. Jednocześnie mamy jeszcze power-upy i niegroźne dla nas bomby w kolorach błękitu i zieleni. Widać więc, że gra umyślnie rozdziela kolory tak, żeby już po samych barwach dało się dużo stwierdzić. Można się tutaj dopatrzyć jeszcze jednego ciekawego podziału. Ciepłe kolory są wrogie, a chłodne przyjazne. Odpowiednio podgrzewają i ochładzają naszą rozgrywkę. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie to absolutne kino. Doskonały, minimalistyczny projekt estetyki gry. Nasza wizja więc jest poszerzona i niebywale czytelna. Wystarczy więc wejść w ustawienia, przesunąć ten magiczny suwaczek i widzieć wszystko wszędzie naraz. Oczywiście ja tu się zachwycam, a pierwszy moment grania na takich ustawieniach skutkuje natychmiastową śmiercią, bo to jest tak nieludzkie. Jednak po godzinie praktyki stanie się to dla Was naturalne, a wraz z czasem być może nawet Wasza codzienna 90-stopniowa perspektywa przestanie Wam wystarczać. Na szczęście technologia rodem z Cyberpunka 2077 jest coraz bliżej, więc może już wkrótce znajdę rozwiązanie na moją nową przypadłość. Ta gra to naprawdę coś więcej. Jest gęsta, pełna zależności, niuansów i łatwo można to udowodnić, pokazując, jak różni się gra na każdym stopniu wtajemniczenia. Publiczna tabela rankingowa zawarta w grze pozwala obejrzeć najlepsze podejścia każdego gracza, a co za tym idzie podpatrzeć nowe mechaniki i optymalne strategie.
To najlepsze narzędzie do poprawy swoich własnych umiejętności, kiedy dojdziemy do ściany. Hyper Demon jest ucieleśnieniem idei, że nawet przy prostych założeniach da się wytworzyć ogromną głębię. Pokazuje, że perfekcyjny projekt wyzwania to taki, w którym to, jak do niego podchodzimy, ciągle się zmienia wraz ze zdobywanym doświadczeniem. Niezależnie od tego, jakie odczucia towarzyszą Wam patrząc na tą grę, nie możecie zaprzeczyć jednemu. Jest to prawdziwa rewolucja i pchnięcie gatunku pod względem mobilności postaci oraz jej perspektywy. I obie te rzeczy zostały stworzone poprzez zmiany w podstawie gry, a nie poprzez dodawanie całkowicie obcych elementów, jak te RPGowe widoczne w Borderlandsach albo zaczerpnięte żywcem z gier MOBA, jak w Overwatchu. Ta gra w ogóle ma sekretny tryb PvP, który jest dynamiczną strzelankową wersją Smash Bros. Obaj gracze przyjmują postać czarnych kul otoczonych skrzydłami i na niewielkiej arenie strzelają do siebie. Każde trafienie w kulę zwiększa czerwone pole w jego centrum, które w momencie trafienia zabija oponenta. To wygląda tak, jakby ci mali twórcy tworzący niszowe gierki mieli głowę pełną innowacyjnych pomysłów i jeszcze perfekcyjnie wdrażali je do swoich gier. Jeśli to, co przedstawiłem, Was zainteresowało, to serdecznie polecam chociaż spróbować tę grę. Dla jednych będzie możliwością wyniesienia się ku niebu, na wyżyny swoich możliwości, a dla innych okaże się być zwykłym piekłem zamkniętym w nieskończonej pętli. Nieważne, czym okaże się dla Was Hyper Demon, będzie to doświadczenie jedyne w swoim rodzaju, a to coś, co coraz rzadziej można powiedzieć o grze. Powodzenia w radzeniu sobie z rozszerzoną perspektywą, która przegrzewa zwykły ludzki mózg. Trzymajcie się, cześć!